Cześć Karolina.
Cześć Natalia.
Bardzo mi miło, że zgodziłaś się ze mną porozmawiać o wirtualnym coworkingu. Um, chciałabym Cię na początek zapytać, kim jesteś i co robisz?
Kim jestem, co robię? Nazywam się Karolina Kępka i prowadzę swoją małą agencję marketingową, kiedyś jednoosobową, ale także, o czym zaraz się dowiecie, powiększyłam nieco swój zespół dzięki właśnie Coworkowi, więc mogę już nazwać ją małą agencją marketingową, natomiast także rozwijam się w innych kierunkach i tutaj także <laughs> chylę czoła Natalii dzięki um, wyzwaniu, które prowadziła, także poszłam w innych kierunkach, więc jednocześnie marketing, ale także rozwój, rozwój mój własny i rozwój klientów.
To prawda, Karolina robi takie fajne rzeczy, wszystkie nowe rzeczy i my, myślę, jako jedni z pierwszych się dowiadujemy o, o tych inicjatywach. To powiedz w takim razie, dlaczego zdecydowałaś się dołączyć do naszego wirtualnego coworkingu?
Tak jak wspomniałam, zdecydowałam się dołączyć, ponieważ zaczynałam jako jednoosobowa działalność, więc byłam sama, działałam online od samego początku, czyli to nie jest tak, że COVID mnie zmusił, czy jakiekolwiek inne sytuacje życiowe, żeby przenieść swój biznes do tego online'u. Ja online działałam od samego początku, więc jako ta jednoosobowa działalność miałam styczność tylko i wyłącznie z ludźmi, tak jak z Tobą, jak na kamerce, lub czasami wręcz nawet nie, tylko za pomocą Messengera, WhatsAppa, więc nawet się nie widzieliśmy. Tak naprawdę osiemdziesiąt procent moich klientów <laughs> to są osoby, z którymi nigdy w życiu się nie widziałam na żywo.
Jak to w online'ach?
Dokładnie. Więc wiadomo, że no człowiek jest taki trochę samotny, bo chciałoby się do kogoś buzię otworzyć, <laughs> coś popisać. Oczywiście mam znajomych, fantastycznych znajomych, ale są to osoby, które mają swoje regularne prace, nie, w większości nie online, tak jak ja, więc w momencie, kiedy ja mam czas, żeby z nimi porozmawiać, wyjść nawet na tą kawę, no to oni nie mają zazwyczaj. Więc Cowork był takim wspaniałym, wspaniałą inicjatywą, że ci ludzie, którzy wszyscy, no może nie wszyscy, ale większość z nas pracuje w online albo w online musi jakąś część rzeczy wykonać, więc pierwsza w ogóle myśl, wow, ludzie, <laughs> no to super. Zapisujemy się, zapisuję się, żeby w ogóle zobaczyć, okej, co inni ludzie robią i tak dalej, bo człowiek tak trochę dziczeje po prostu będąc na swoim. I to już tak jak mówię, nie, nie, nie mówię o tej sytuacji, która w ogóle działa, działa się na świecie przez ostatnie półtora roku już nawet, Um, tylko w ogóle pracując po prostu zdalnie.
Ładnie.
Ja do pracy takiej typowej w biurze się nie nadaję, bo zawsze ktoś przyjdzie, przeszkodzi i rozwala całą robotę. W domu jest to samo, ale to jednak w domu mam swój ulubiony kubek kawy, <laughs> mam swoją ulubioną kawę i tak dalej. Ale tak jak mówię, brakowało tego czynnika ludzkiego, więc, czynnika ludzkiego, więc to jest taki numer jeden w ogóle, żeby, żeby pobyć z ludźmi. Um, tak jak mówię, w online, tak jak do tej pory funkcjonowałam, ale jednak masz szansę z kimś porozmawiać, kogoś zobaczyć.
Później okazało się, że jest to także bardzo motywujące, <laughs> ale to może nie będę wybiegała za bardzo, <laughs> więc tak, numer jeden po prostu absolutnie to jest ten czynnik ludzki, żeby być i z innymi ludźmi tutaj um, coworkować.
Mhm. No tak w zasadzie jak w normalnych coworkingach, w których oczywiście to, że się ma biuro i można wyjść z domu, jest fajne, ale tak naprawdę jedną z takich najfajniejszych rzeczy jest właśnie to, że możesz się obracać wśród ludzi, którzy też w tych przestrzeniach pracują, czyli najczęściej takich podobnych tobie. To zdecydowanie.
Tak, dokładnie.
Um, czy miałaś w takim razie jakieś obawy, czy coś cię stopowało przed dołączeniem? Coś nie było dla ciebie jasne?
Um, moje obawy, taką największą myślę obawą, um, pomimo tego, iż pracuję w marketingu, iż z technologią mam do czynienia, um, Discord, na którym się spotykamy, to było dla mnie coś nowego. Słyszałam, że moje dzieci tego używają <laughs> i że one się tam spotykają, więc mówię, okej, nie będzie źle, jak coś, to zawsze się ich zapytam. <laughs> Oczywiście obawy te zupełnie były takie nie, nietrafione, ponieważ um, później ty, także reszta coworkowiczów, wszyscy byliście bardzo pomocni tutaj, żeby wytłumaczyć, bo owszem, na początku tam przy łączeniu gdzieś zdarzały się jakieś takie rzeczy, a dlaczego tutaj coś nie działa, tu coś zrobi, bo to jest normalne, tak jak mówię, ja pracuję w tych online'ach, wiele programów znam, ale zawsze każdy gdzieś tam ma jakąś jedną funkcję, której nie ma pozostałe. Um, więc tutaj był taki, nawet nie nazwałabym tego blokadą, um, obawą. To było takie coś, dobra, to jest coś nowego, jakiś nowy program, po prostu podeszłam do tego zadaniowo, dobra, no to trzeba się go nauczyć, <laughs> bo zaraz wyjdzie kolejny jakiś nowy program, kolejna jakaś inna aktualizacja, więc um, ten online zmusza nas po prostu do tego, żebyśmy byli stale na, na bieżąco. A ponadto byłam po prostu bardzo ciekawa, okej, to jak to będzie wyglądało? Ci wszyscy ludzie i tam naraz, czy my tam w ogóle się, nie wiem, nie pozagłuszamy, czy coś. Ta ciekawość tutaj znacznie wygrała. Ja zresztą bardzo lubię takie wszelkie nowinki, jak coś się fajnego, nowego dzieje, no to po prostu ja jestem pierwsza, <laughs> żeby tam być. Um, Także to wygrało po prostu nad tą obawą taką trochę techniczną, że, że gdzieś się tutaj nie połapię. Natomiast widziałam, jak fajnie dochodziły różne nowe rzeczy, jak chociażby, kurczę, ten check-in, który może mi nawet mierzyć pracę, czego ja do tej pory nigdy nie robiłam, a jak zaczęłam robić, <laughs> no to nagle się okazało, o, czyli jednak dwanaście godzin w pracy dzisiaj byłam. Dobrze, to jutro trzeba trochę odciąć. Więc dużo takich fajnych rzeczy, które nazwałabym takimi pierdółowatymi, ale jednak bardzo wpłynęły na moje w ogóle postrzeganie mojej pracy i na moje funkcjonowanie. Um, tak więc ta technika, która była tą teoretycznie obiekcją, jednak stała się tym błogosławieństwem, bo dużo fajnych rzeczy tutaj poznałam i dużo fajnych rzeczy się zadziało, więc super.
To ja tylko dodam, że tak rzeczywiście mamy w coworkingu i w naszej bazie wiedzy jest obszerny tutorial, jak do Discorda podejść, więc wystarczy się tam zalogować, to jest proste i wszystko się uda, a jak nie, to tak naprawdę ja, czy teraz już wszyscy coworkowicze na pewno pomogą, bo rzeczywiście jest tak, że są osoby, które absolutnie nie są techniczne, a działają, łączą się na fokusach i to jest naprawdę proste. A jeśli chodzi o, o różne funkcje, to rzeczywiście na Discordzie mamy trochę takich różnych funkcji, które pomagają w pracy i będzie ich jeszcze więcej, bo się piszą, czyli tak zwanych botów, które pomagają robić różne rzeczy, na przykład mierzą czas pracy, albo można zadeklarować się, co się będzie robić i odkreślać, zrobić sobie taką publiczną listę to do, jeśli ktoś to lubi, więc trochę, trochę takich właśnie drobinek mamy, które mają jakby wesprzeć wszystkich w pracy, no bo o to w tym coworkingu wszystkim chodzi, oprócz tego, że się mamy spotykać, to jeszcze mamy produktywnie pracować, więc jak najbardziej. To ja się teraz nie mogę doczekać, bo pewnie, pewnie zaraz opowiesz, co się zmieniło od kiedy dołączyłaś, bo zmieniło się.
Uuu, co się zmieniło, odkąd dołączyłam do coworkingu? Całe moje życie. <laughs> To jest takie, to nie jest absolutnie rzucenie słów na wiatr, ponieważ naprawdę dołączałam do coworkingu w takim dosyć ciekawym momencie mojego życia, gdzie przechodziłam kolejny tranzyt, jeżeli chodzi o pracę, jeżeli chodzi o współpracę, jeżeli chodzi o moich klientów. Mało tego, był to czas, kiedy postanowiliśmy całą rodziną w ogóle wyjechać za granicę i przeżyć ostatni lockdown za granicą. <laughs> Tak więc kiedy w, tutaj w Polsce było mega zimno, mega niefajnie, my byliśmy pod palmami, więc ja kiedy łączyłam się z coworkowiczami, każdy tylko patrzył na te moje wichrujące palmy z tyłu. <laughs> Tak więc w ogóle ten moment mojego rozpoczęcia tej współpracy w coworkingu był takim bardzo, bardzo ciekawym.
Tak było.
Natomiast wtedy to był taki też troszeczkę właśnie trudny dla mnie moment ze względu na to, że tej pracy nagle się zwaliło na mnie bardzo dużo. Ja byłam z tym zupełnie sama i kurczę, tak nie do końca wiedziałam, co ja mam z tym robić. Ja jestem typową Zosią Samosią, ja wszystko zrobię sama po prostu. Więc to jeszcze było dodatkowo dla mnie trudne, będąc w ogóle za granicą, że dzieci super po szkole mogły sobie iść gdzieś na plażę i tak dalej, mąż zrobił robotę, mógł sobie iść na plażę i gdzieś dalej, a ja dalej po prostu siedziałam i klikałam w tym komputerze. <laughs> Więc to było niesamowicie trudne dla całej także rodziny.
Mhm.
E, Dlatego też mm, to jest ten zawieszenie. <laughs> E, Za dużo rzeczy chciałam naraz powiedzieć. To jest właśnie ten mój multitasking, który się, który się włącza. Dobra, wrócimy do ostatniego zdania a propos trudnego czasu.
Tak więc był to trudny czas dla, dla mnie, także dla mojej rodziny, więc to, co zaczęło się przede wszystkim zmieniać, zaczęłam myśleć o tym, żeby w ogóle kogoś zatrudnić. Co w ogóle kompletnie dla osoby, która robi wszystko sama, <laughs> która całe lata, ponieważ ja już mam za sobą cztery lata prowadzenia działalności i działałam sama, nagle przyjąć kogoś, kurczę, to po prostu nie wiedziałam w ogóle, od czego zacząć. Więc od czego zaczęłam? Zwróciłam się do coworkingu <laughs> i zaczęłam szukać, po prostu krzyczałam pomocy, <laughs> niech ktoś mi pomoże, nie mam pojęcia, jak ta współpraca wy- będzie wyglądała, po prostu rozkminimy to razem. Więc zgłosiły się wspaniałe osoby. E, zaczęłam powoli najpierw z jedną, e, z Magdą z, ko- z naszego coworku, następnie bardzo szybko później doszła Gabriela.
Mhm.
E, tak więc to są moje dwie osoby, które mnie wspierają, one także mają swoje własne działalności, ale także działamy razem, więc to jest cudowne, ponieważ też nie mam takiej presji, że kurczę, zatrudniam kogoś na pełen etat, bo tego wiele osób się na początku obawia. I także pomogło mi w tym wyzwanie, które było przeprowadzane w coworku, to było wyzwanie dziewięćdziesiąt dni i polegało ono na tym, żeby no coś się bardzo, bardzo zmieniło <laughs> w ciągu tych dziewięćdziesięciu dni. Każdy z nas wybierał sobie cel i tym moim celem właśnie było mniej pracować, <laughs> czyli um, mój nadal cel to jest taki dosyć dłuższy cel, ponieważ chciałabym, aby moja praca się zamykała w trzech dniach w tygodniu, co jest bardzo duże, jest to bardzo duże wyzwanie z tego, że pracowałam po dwanaście godzin dziennie, już w tej chwili tyle nie pracuję, <laughs> więc to się bardzo dużo zmieniło. Mam czas dla siebie, tak jak mówię, mam osoby, które mnie wspierają, które znalazłam dzięki coworku, bo myślę, że nie znalazłabym tak naprawdę takich fantastycznych osób. Ja bardzo wierzę w to, że my się przyciągamy wzajemnie, więc no trafiłam idealnie. <laughs> To były te dwie pierwsze osoby, które się zgłosiły i to były te dwie pierwsze osoby, które po prostu świetnie się wywiązują ze swoich zadań, więc jestem tutaj mega, mega szczęściarą. I idąc dalej, wracając do tego dziewięćdziesięciodniowego wyzwania, bo tak jak mówię, tutaj się po prostu pozmieniało całe życie, <laughs> więc do opowiadania jest też dużo. Więc ja krok po kroku, oddając te swoje obowiązki i biorąc udział w, w tym wyzwaniu, gdzie też zdaję sobie sprawę i też tam się gdzieś tłumaczyłam, że przez to, że po prostu jest to bardzo duży tranzyt <laughs> dla mnie, to ja tam jestem po cichu, nie zawsze regularnie dawałam znać, co robię, bo to też jest takie fajne, że właśnie wiemy, że musimy się komuś troszeczkę wytłumaczyć. To nie jest tak, że o, wiecie co, słuchajcie, no prokrastynowałam, tylko ja jestem odpowiedzialna <laughs> za to, żeby, kurde, słuchajcie, zadeklarowałam się, żeby zrobić to, a nawaliłam. I owszem, to też jest okej, żeby czasem powiedzieć, słuchajcie, no ten tydzień kompletnie mi nie poszedł, ale w kolejnym tygodniu zrobiłam na przykład robotę za, za pięć tygodni, prawda?
Dokładnie.
Więc całe to wyzwanie, które odbyło się w coworku, było dla mnie takim startem przejścia po prostu przez, przez to wszystko.
I cały czas te zmiany się wciąż zadziewają, wciąż nawiązuję fantastyczne relacje w coworku i to jest dla mnie po prostu ten największy plus, że ta zmiana się zaczęła akurat w momencie moim bardzo trudnym, a teraz jesteście ze mną po prostu w momencie bardzo fajnym <laughs> i też mogę się tym dzielić z Wami, co jest dla mnie naprawdę prześwietne, bo wszystkie te kontakty to są takie prawdziwe, autentyczne kontakty. My także poza coworkiem się łączymy, poza coworkiem sobie rozmawiamy, na coworku sobie wskakujemy na przerwy kawkowe albo gdzieś tam jak w, na wspólne fokusy także sobie wpadamy, to zdarza się, że gdzieś tam ktoś ma gorszy moment, to tam sobie napiszę do kogoś, <laughs> ale to wszystko generalnie ma, ma za zadanie wspierać, prawda? Więc ten czynnik ludzki, wzajemnego wsparcia jest tutaj mega, mega ważny dla mnie.
I dla mnie też był zawsze bardzo ważny, dlatego właśnie w coworku jest tak mało ludzi, dlatego że jakbyśmy nagle pojawiło, jakby nagle pojawiło się tutaj tysiąc osób, to po pierwsze absolutnie byśmy się w niczym nie znaleźli, a po drugie nie byłoby właśnie szansy na budowanie takich relacji. I bardzo się cieszę, że mówisz o osobach, które znalazłaś do pracy, bo ja jak projektowałam coworking, to myślałam sobie właśnie o tym, że to będzie taki bardzo naturalny networking, że będzie można poznać te osoby, z którymi chce się pracować w takich sytuacjach, nie kiedy one są najlepszą wersją siebie w tym C V i pokazują tylko wszystkie te super projekty, tylko będzie można na przykład zobaczyć, że ktoś siedzi bardzo często na fokusach, bo bardzo zależy mu na tym, żeby dokończyć projekt dla klienta. I wiesz wtedy, że to jest taka osoba, która nie odpuści, która zrobi, jeśli zlecisz jej jakieś zadanie, to ona je po prostu zrobi. I na tej podstawie właśnie, tak jak mówisz, można dobierać osoby, które bez pudła będą pasować do tego, co robisz. I może rzeczywiście masz trochę racji, że my się wszyscy przyciągamy i że tutaj bardzo konkretne, bardzo konkretne osoby tak naprawdę się pojawiają, bo decydują się na takie, na takie doświadczenie bycia w przestrzeni coworkingowej, więc tym bardziej jest łatwiej z takimi osobami potem współpracować. Mówiłaś już trochę, ale ja tak wprost jeszcze zapytam, czy masz jakąś jedną rzecz, i często jak rozmawiam z osobami, z różnymi osobami, mówią, że nie ma jednej, ale może masz jedną albo kilka, niedużo rzeczy, takich najważniejszych, które są dla ciebie właśnie w coworkingu najważniejsze, z tych elementów, które tutaj mamy.
Hmm. Najważniejsza rzecz dla mnie w coworkingu, jeśli miałabym się zdecydować na jeden numer jeden, to jest ten, z którego najczęściej korzystam praktycznie każdego dnia, to jest Focus Party. Focus Party mm, także miał duży wpływ na zmiany w ogóle w moim życiu i w ogóle uświadomienie <laughs> sobie pewnych rzeczy, bo to jest to, że my z wielu rzeczy sobie nie zdajemy niestety sprawy, chociażby nie wiem, jak byśmy chcieli, to i tak sobie nie zdajemy z tego sprawy.
Em, I Focus Party, y, na czym on w ogóle polega tak pokrótce, czyli łączymy się w jakichś określonych godzinach, wspólnie sobie pracujemy, y, w ciszy, w spokoju, ale jednak wiemy, że jesteśmy, jesteśmy na kamerkach, gdzieś tam z boku, em, osoby są wyświetlone, więc to też jest takie fajne, że w momencie, kiedy ta głowa odpływa nam i nagle następuje dekoncentracja, to jest takie tylko spojrzenie na kamerki, o nie, <laughs> to jednak nie, <laughs> to, to ja skończę, <laughs> bo, bo ktoś patrzy, no wiadomo, że te osoby nie mają pojęcia, nie, nie mają wglądu do tego, co ja robię, ale jest ta świadomość po prostu. Więc, y, przede wszystkim Focus Party, dlatego, że jest ta taka trochę odpowiedzialność i motywacja do tego, żeby dobra, no to przychodzę, bo my na, zawsze na początku mówimy, dzisiaj pracuję nad tym, i chociaż u mnie zawsze bywa tak, że często to nad tym wychodzi nagle, że robię jeszcze trzy inne rzeczy, <laughs> ale mimo wszystko te rzeczy, y, zadziewają się znacznie szybciej niż w momencie, kiedy bym po prostu je zostawiła i robiła, y, zupełnie w innym momencie. Druga rzecz, która wyniknęła właśnie z Focus Party, jest to, że zaczęłam wyciągać takie rzeczy, bo często pracuję z bieżącymi sprawami, bo jest mi po prostu miło, wpadam, fajnie spędzam czas w pracy i jeszcze w dodatku pracuję z innymi i to jest naprawdę bardzo duże psychiczne wsparcie dla nas wszystkich, dla mnie przede wszystkim. E, więc to jest ta jedna część tego Focus Party. Druga część jest także taka, że ja zaczęłam wygrzebywać, mm, takie stare jakieś projekty, które po prostu <laughs> tak wisiały. Tak wisiały i płakały po prostu, kiedy się mną zajmiesz? I po prostu Focus Party był idealnym momentem, że dobra, to jak nie mam siły na przykład w tym momencie na jakieś bieżączki, to wyciągam po prostu tą rzecz i się za nią biorę. Więc w ten sposób udało mi się zakończyć przynajmniej dwa projekty, które mocno rozciągałam, więc jestem mega dumna <laughs> i wiem, że tych projektów jeszcze będzie znacznie więcej pod kątem sfinalizowania, bo pod kątem rozciągnięcia to myślę, że jest ich coraz, coraz mniej, dlatego że faktycznie po prostu wchodzę, wiem na ile wchodzę, to, to jest też właśnie ta kolejna świetna rzecz, że na fokusie, jeżeli wiem, że siedzę godzinę, siedzę dwie, ja jawnie jasno widzę, co zostało w ciągu tego czasu zrobione.
Super.
A tak to gdzieś się to rozpływa, bo tutaj zadzwoni telefon, tu przyjedzie kurier, tu coś tam się jeszcze wydarzy i nagle się okazuje, że przez czterdzieści pięć minut albo godzinę nie mam zrobione po prostu nic. <laughs> A tutaj jest jednak to skupienie, gdzie faktycznie poświęcam się po prostu temu zadaniu.
Tak jest.
Okej, tak jak mówiłam, gdzieś tam wpadnie czasami to, to jedno dodatkowe zadanie, ale plusem jest takim, że to zadanie po prostu zostanie zrealizowane. Więc nieważne nad czym pracujesz, to po prostu fokus jest tym czymś numer jeden. Jeśli miałabym się skupić na tej jednej rzeczy, to to jest coś, z czego regularnie korzystam i co po prostu regularnie mi pomaga w skupieniu i w pracy.
Dokładnie, ja się pod tym podpisuję rękami i nogami. Ostatnio nawet gdzieś tam wspominałam, że um, jeśli ktoś gdzieś y, ogląda moje treści i widzi Jezus Maria, ile ta Dołżycka robi, to to jest wszystko wina fokusów, dlatego że rzeczywiście ta praca się tak kondensuje, że to jest absolutnie nie do uwierzenia czasem, ile można zrobić tylko dlatego, że ktoś tutaj jest, że powiedziałam, co będę robić i że wiem, że muszę to zrobić w godzinę, więc zdecydowanie tak. No dobra, to co powiedziałabyś osobom, które myślą o dołączeniu do coworkingu, ale wahają się przed dołączeniem?
Jeśli wahasz się przed dołączeniem, to po prostu posłuchaj mnie i zaryzykuj, bo nigdy nie wiesz, co cudownego może się wydarzyć, bo tak naprawdę możesz nie dołączać i wtedy twoje życie będzie wyglądało dokładnie tak samo, jak wygląda i twoja praca będzie wyglądała dokładnie tak samo, jak wygląda. Ale jeśli poszukujesz dla siebie jakichś zmian, zarówno w pracy, w tym, jak funkcjonujesz, a także w ogóle, żeby poznać jakieś nowe, fajne osoby, nowe sposoby nawet na produktywność, no to dołącz do, do coworkingu tutaj i teraz, bo jest to naprawdę bardzo fajny projekt i tak naprawdę <laughs> niewiele ryzykujesz. Nawet się ośmielę i powiem, że po prostu nie ryzykujesz nic. A zyskać możesz znacznie, znacznie więcej, więc bój się i rób, więc zapisuj się do coworkingu.
Ojej, bój się, jak bój się i rób, to już nie ma lepszego podsumowania naszej rozmowy. Karolina, bardzo Ci dziękuję, życzę Ci bardzo dużo sukcesów i e, czy mam Ci życzyć e, rozwijania Twojej agencji, czy nie, bo każdy lubi inaczej.
Generalnie rozwijania pomysłów, ponieważ pomysłów jest dużo, co chwilę pojawia się nowy, więc życz mi tego, żeby po prostu każdy został sfinalizowany i żeby ujrzał, ujrzał światło dzienne. I to będzie super.
Dobra. I tego Ci życzę, bardzo Ci dziękuję za rozmowę.